Siemano, siemano, tu Maniol Bang83, witam was serdecznie. Dzisiaj chciałem wam pokazać trening przy użyciu tylko jednego hantla, a może później dorzucimy drugiego. Każde ćwiczenie robimy 4 serie po 15 powtórzeń i uwierzcie mi, niezła rozjebunda będzie po tym. Także obczajcie to i co? Lecimy!
Z jednym hantlem skończone. Teraz dodatkowo, jak już jeszcze nie macie dosyć, ja powiem wam, że już trochę się smachałem, to dwa ćwiczenia już na dobicie z dwoma hantlami. Obczajcie to. I to tyle. Widzieliście? Nie zaraz pierducha. Jak sami widzicie i przyznacie, niepotrzebna jest chuj wie jaka ilość sprzętu. Można to zrobić w chacie. Wystarczy jeden na dobicie, dwa hantle, takie same i lecicie mega trening. Ja jestem wykończony, także udane. Mam nadzieję, że coś weźmiecie do siebie z tego treningu. Jeżeli wam się podobało, zostawcie jakiś znak, jakąś łapkę, komentarz, coś. I tyle. Widzimy się w kolejnym treningu, na kolejnym treningu, na kolejnej jakiejś gadce, refleksji. Nie wiem, zobaczymy. Maniol, Bang83. Pozdrawiam was serdecznie. Yeah, fucking buddy.